Planuję nagrać krótkie wideo, tak po prostu i powiedzieć Wam o czymś. No i chyba nadszedł czas to zrobić. Od tylu lat próbowałem coś nagrać i nawet jeżeli mi się udało zrobić to dosyć dobrze, w bardziej profesjonalnych warunkach, ciągle mi czegoś brakowało. Szukałem firmy, która zrobi mi intro, szukałem kogoś, kto mi obrobi wideo. Po prostu zawsze było tak, że zanim zdecydowałem się to opublikować, coś wydarzyło się takiego, że stwierdziłem, że nagram coś innego, nagrywałem coś innego i ten proces się powtarzał i tak było bez końca. Także mija 5, może 6 lat i postanowiłem wyjąć telefon i z ręki podzielić się z Wami moimi przemyśleniami. Więc pierwsza rzecz jest taka, że chciałbym publikować tutaj wideo i być może podcasty na temat, jak mam zamiar zaplanować swoje życie. Nie wiem, czy z tego coś wyjdzie, nie mam pojęcia. Po prostu zmotywował mnie do tego mój serdeczny przyjaciel, o którym na razie nie będę nic mówił. Wybaczcie, że sam też się nie przedstawię i nie będę tutaj Wam o sobie opowiadał za bardzo. Prawda jest taka, że dosyć późno zorientowałem się, że trzeba po prostu się wziąć za działanie, że taka stagnacja to tylko cofa nas w rozwoju. Świat jest bardzo dynamiczny, wszystko się bardzo szybko zmienia i co? I trzeba próbować się w tym wszystkim odnaleźć. Nie można narzekać, nie można tutaj płakać, lamentować, że to świat jest zły, bo to my tworzymy ten świat. I wiecie co? I ja mam zamiar właśnie wykorzystać swój, być może niewielki, ale potencjał na maksa. Mam motywację do działania i będę działał. Na razie <laughs> mogę Wam obiecać, że będzie się tutaj pojawiało coś na tym kanale. Będzie to bardzo różny content na naprawdę bardzo różne tematy z różnych dziedzin, ale myślę, że może wyjść coś z tego ciekawego. Jak nie wyjdzie, to trudno. Jak nie spróbujemy, to się nie dowiemy. Na tą chwilę pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam.